Wszystko to, co we Wrocławiu Oczywistym opowiadaliśmy o dwóch najsłynniejszych polskich serialach kultowych, czyli o Stawce większej niż życie i o Czterech pancernych i psie, okazało się hitem. To najwięcej osób ogląda, najwięcej osób to interesuje. To pewnie też jest tak, czy w dużej mierze jest tak za sprawą ludzi, którzy opowiadali nam o tym, czyli Bogdana Bernackiego, wybitnego stawkologa, i Marka Łazarza, który o Czterech Pancernych wie wszystko podobno.
Eksperci znani już, tak, na naszym kanale.
Tak, podobno więcej wie od samych pancernych. Ale to też skłoniło mnie do tego, żeby wykorzystać wątek, o którym od Was kiedyś słyszałem, mianowicie taki, że są wspólne wątki dla obu seriali. One zresztą po części po te filmy powstawały w tym samym czasie. Jednym z najsłynniejszych wątków jest taki, że bohaterowie głównie mieli się spotkać na planie jednego z seriali. Eee, no właśnie, jak, jak to się wydarzyło i czy się wydarzyło, Bogdan?
Miało się wydarzyć, ale się nie wydarzyło. To dowód na to, że się miało wydarzyć, mamy w Czterech pancernych i psie. Myślę, że Marek powie dokładnie, że chodzi tu o odcinek.
No właśnie.
Chodzi, chodzi o odcinek trzynasty Zakład o śmierć, gdzie rzeczywiście pojawia się postać agenta J dwadzieścia trzy.
Opowiadaj, Marek.
Przypuszczam, że ten pomysł skrzyżowania tych dwóch najpopularniejszych serii, tak, nie tylko wtedy, powstał gdzieś na etapie już pracy nad scenariuszem.
Nie tylko wtedy.
Przypominam, że scenariusze do drugiej serii Czterech Pancernych powstawały no niejako na bieżąco.
Czyli można było ująć, tak, stworzyć wspólne sceny.
Można było zaimprowizować, można było coś, coś takiego, coś takiego wprowadzić. Rzeczywiście w scenariuszu, w scenopisie, później docelowo w powieści, czyli w drugim tomie powieści, która powstała na podstawie scenariuszy, pojawia się faktycznie agent J dwadzieścia trzy, który ratuje załogę Rudego z opresji na poligonie doświadczalnym w Kambitz. I to jest, to jest scena, która miała wejść, która miała się znaleźć w Pancernych, ale także właśnie w Stawce większej niż życie.
J dwadzieścia trzy, ale czy Stanisław Mikulski?
Czyli taka scena, która...
Oczywiście J dwadzieścia trzy miał być Stanisław Mikulski zarówno w Stawce, jak i w Pancernych. W Pancernych w Zakładzie o śmierć mamy taką scenę, jest tam J dwadzieścia trzy, ale nie jest to Stanisław Mikulski, tylko Mirosław Szonert, bo Stanisław Mikulski no, nie wyraził zgodę, zgody, stwierdził, że jest to epizodyczna rola nierównorzędna z Pancernymi.
Dlaczego? Zbyt maluśka do tego, do, do jego pozycji zawodowej wtedy.
No można tak powiedzieć. Stanisław Mikulski był już znany jako Kloss, to serial był realizowany.
No, on był gwiazdą wtedy, nie bójmy się tego.
No nie bójmy się tego, bo był. Klossa już wszyscy znali, było już po emisji spektakli teatralnych. Stanisław Mikulski trochę nie wyczuł tutaj szansy na to, że do dzisiaj fani obu seriali no, rozkoszowaliby się tą sceną, a byłaby taka okazja, bo w trzeciej serii produkcyjnej odcinków Stawki większej niż życie jest odcinek Akcja Liść Dębu, gdzie rzeczywiście widzimy czołgi poruszające się po moście i wprawdzie scenariusze Stawki były pisane wcześniej, zatwierdzane, często poprawiane, ale zamiast wysłać Klossa na inspekcję do lasu Wejpert, można go było wysłać na poligon Kandlic, żeby...
Tym spotkaniem. Bez szczególnego przerabiania scenariusza.
Oczywiście, i to przecież byłaby jedna scena, prawda?
I dzisiaj znaliby ją wszyscy, Marek.
To byłby hit, to byłby hit, zwłaszcza że idea była taka, żeby faktycznie realizować scenę z dwóch kamer. Ujęcia z jednej miały wejść do stawki, ujęcia z drugiej kamery miały wejść do czterech pancernych. To byłby naprawdę, to byłoby coś spektakularnego. No niestety nie doszło.
To jest pierwsze miejsce na podium, ale nie jedyne, bo tych wspólnych wątków, takich znaczących, było więcej.
No, kolejny, kolejny wątek to, to, to Szarik.
Kolejny był...
Nie osobiście Szarik, główny bohater, główny aktor, czyli Trymer, i jego dubler. Szarik na poszczególnych etapach realizacji serialu miał dwóch dublerów. Podczas realizacji drugiej serii ten dubler miał na imię Atak i Atak zagrał w jednym z odcinków Stawki większej niż życie.
I w tym przypadku gwiazda wyraziła zgodę, żeby wystąpić w innym filmie.
No, Treser nakazał, to gwiazda nie miała nic do, do powiedzenia. To jest odcinek Hotel Excelsior i tam jest taki wilczur Wolf. Szarików, psów odgrywających rolę Szarika były, były trzy takie psy, a jeśli chodzi o tego wilczura ze Stawki, który się wabi Wolf, było ich dwóch. Inny wilczur jest w zdjęciach realizowanych w Sopocie przed Grand Hotelem, to jest wilczur Ner. Natomiast ten, którego widzimy w atelier, czyli w warsztacie krawca Pfeiffera, to jest właśnie jeden z szarików, czyli Atak.
Jako,
Ja, ja dodam tylko, że i kiedyś udało mi się porozmawiać z treserem e, Szarika, panem Franciszkiem Szydełko, e, który wspominał tę scenę e, i Atak, czyli dubler, dubler Szarika, e, dostał normalną stawkę, stawkę dzienną za, za, ten, za ten jeden dzień zdjęciowy, za pojawienie się właśnie w Stawce większej niż życie.
jako psiarz nie mogę nie zapytać, to też była unikalna sytuacja, bo jeżeli chodzi o główne role, to pies zagrał, ale nie pamiętam, czy wśród głównych aktorów byli tacy, którzy zagrali tu i tu.
Wśród głównych nie, natomiast aktorzy drugoplanowi tak, chociaż no, trudno nazwać, trudno nazwać e, e, Wichurę,
Całkiem sporo ich było.
Witolda Pyrkosza.
czyli, czyli Witolda Pyrkosza drugoplanowym aktorem.
No właśnie, wymienię kilka nazwisk.
Witold Pyrkosz jako jedna z głównych postaci Czterech Pancernych pojawia się także w Stawce.
I też w niebagatelnej roli, prawda?
No oczywiście jest to jedna z głównych ról w odci-, ról w odcinku Bez instrukcji, ale jest też Andrzej Krasicki. W przypadku Stawki każdy odcinek jest no, zamkniętą opowieścią. Pancerni, tutaj te wątki przechodzą z odcinka na, na odcinek, ale Andrzej Krasicki w akcji Liść Dębu zagrał Sturmbannführera Knocha.
I oficera w odcinku Zakład o śmierć, w tym odcinku, w tym samym odcinku, w którym właśnie losy, losy pancernych i, i, i Klossa miały się skrzyżować.
I tak naprawdę one się skrzyżowały, ale ani nie w Stawce, ani nie w Pancernych.
W inny sposób.
W inny sposób.
A one się skrzyżowały na planie zdjęciowym odcinka Czerwona Seria, drugiej serii oczywiście, gdzie Stanisław Mikulski po prostu odwiedził załogę Rudego podczas realizacji scen w dekoracjach łódzkiej wytwórni.
I jest to udokumentowane, jest to zarejestrowane.
I jest to, eduku- tak, jest to zarejestrowane. Kamera Polskiej Kroniki Filmowej zarejestrowała to spotkanie w takiej bardzo zabawnej formie.
Tak, Stanisław Mikulski wchodzi tam z, z białą flagą, że niby się poddaje, prawda, no bo wtargnął w przestrzeń zajmowaną jednak przez polskich czołgistów.
Którzy celują do niego, tak. <laughs>
<laughs> Także
Kaliber siedemdziesiąt pięć, tak?
osiemdziesiąt pięć. I ost- a ostatecznie, ostatecznie żegna się i znika.
osiemdziesiąt.
Taka, jak to J dwadzieścia trzy, zabawna scena.
jak to J dwadzieścia trzy.
No i chyba na fazie, na, na, na etapie takim już stricte produkcyjnym te, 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 te dwa seriale się skrzyżowały. Otóż w odcinku Fort Olgierd na wybrzeżu Bałtyku ląduje, ląduje, lądują czołgiści niemiecki, niemieccy, którzy wysiadają z łodzi podwodnej.
W jakiej formie?
Pojawia się łódź podwodna, okręt podwodny, U-bot niemiecki, który okazuje się, że był naszym polskim okrętem podwodnym, Orłem.
Nie tym orłem, który leży na dnie Morza Północnego czy Atlantyku.
Nie tym orłem wojennym, tak, tylko, tylko jego takim, powiedzmy, bliźniakiem już powojennym. I ten sam okręt podwodny pojawia się w Stawce.
Tak, jest odcinek bez instrukcji, tam z kolei ten okręt wynurza się, z nie, okręt z niemieckimi szpiegami wynurza się u wybrzeża brytyjskiego i to jest jedno z ujęć zrealizowanych przez ekipę Czterech Pancernych. Był to ten sam zespół filmowy, zespół realizatorów filmowych Syrena, minimalizacja kosztów.
O, tu oczywiście tak.
Skoro już takie ujęcie mamy, korzystamy z niego, a te wszystkie bliższe plany, kiedy szpiedzy wysiadają, ewentualnie dopływają pontonem do brzegu, dopływają pontonem do brzegu w Gdyni, a te ujęcia, gdzie widzimy okręt, zostały zrealizowane w basenie portowym, okręt nigdzie nie wypływał, a jest to magia kina i jesteśmy skłonni w to uwierzyć i wierzymy.
To, to, to całe, całe doświadczenie i wiedza operatorów.
Kamer.
Tak.
I montażystów.
Jak więc słychać, tych wątków wspólnych obu świetnych seriali jest bardzo dużo. Będziemy jeszcze o nich niebawem mówić w spektakularny, mam nadzieję, sposób. Również o tym, co, czym się różniły. Nie będę ujawniał, w jaki sposób, nie zapeszając. Mam nadzieję, że to się wszystko uda.
Wystarczy subskrybować nasz kanał i dostaniecie informacje, co, gdzie i jak i kiedy.
Tym bardziej, że jak mówił Kloss, są takie pasjanse, których dopiero po odwróceniu kart widać, czy pasjans wyszedł.
<laughs> Dziękuję Ci za podpowiedź. <laughs> Naszymi gośćmi byli Bogdan Bernacki, znawca Stawki większej niż życie, i Marek Łazarz, znawca Czterech pancernych i psa, no i jednocześnie autorzy książek na temat obu genialnych seriali. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.